Tak sobie spaceruję dzisiaj po ojczystej ziemi i tak sobie idę szeroko raczej i nachodzą mnie różne refleksje. Wszak czas przedwyborczy, co oznajmiają liczne billboardy po obu stronach ulicy, lewej, prawej. I tak się wożę szeroko dzisiaj i tak myślę, że te wybory to, to są w zasadzie cały czas, non stop. Wybieramy w każdej sekundzie naszego życia. Nie jesteśmy zwolnieni od wyborów. I to jest też nasza wolność, w tym jest nasza wolność. Dlatego wożę się szeroko raczej, idę sobie pewnie, bo dlaczego by nie? Po co tak ukradkiem i tak niepozornie, jak można szeroko? A, i takie przyśpiewki mi chodzą po głowie, parafrazy znanych piosenek, znanych albo mniej znanych może. Z płyty Paszkwile taka, takie skojarzenie pana Ryszarda Tymańskiego. Jak to biegło, moja droga? To było chyba tak. Hej człowieku, hej człowieku pośrodku pola, całkiem złudna jest twa kontrola. Obmyj się z swych człowieczych ran. Po co ci ofiarnictwa laur? I dalej, ciągle szeroko się wożąc, śniąc o życiu, które się śni, możesz tylko golić brwi.